Zobaczyłem w jego oczach Twoje oczy, Jezu. W jego zapracowanych dłoniach zobaczyłem Twoje przebite dłonie. Im dłużej z nim byłem, tym bardziej w jego twarzy, gestach widziałem Ciebie, Jezu. Wiele razy widziałem, jak zatrzymywał się nad biedą ludzką, jak był i Cyrenejczykiem, i Weroniką, ale ten jeden raz pozostał w mojej pamięci najmocniej, bo wtedy bardzo głęboko zapragnąłem być jak ksiądz Calosso, jak Ty, Jezu.
È tardissimo, la gente vi starà aspettando per la messa.
Już późno, ludzie czekają na mszę.
Come ti chiami?
Jak ci na imię?
Mario.
Mario.
Perché stai piangendo?
Dlaczego płaczesz?
Non mi sento bene.
Bo źle się czuję.
Abiti qui?
Tutaj mieszkasz?
Sì.
Tak.
Vostro figlio ha la febbre.
Syn ma gorączkę.
Portatelo in casa e chiamate subito il dottore.
Proszę go zabrać do domu i wezwać lekarza.
Sì, va bene.
Dobrze.
Questi dovrebbero bastare per pagarlo.
Powinno wystarczyć.
Grazie.
Dziękuję.
Quando sarò grande voglio essere come voi.
Chcę być taki jak ksiądz, jak będę dorosły.
Andiamo, se no facciamo tardi a messa.
Chodź, bo spóźnimy się na mszę.